Dzień dobry, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Jestem na stawie w Chwałowicach u Patryka i Dagmary. Bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie. Ostatni odcinek tutaj był. Tego okonia spuściłem, tego okonia urwałem, takiego kapitalnego i nie mogłem, nie mogłem spać. Mówię, kurczę, muszę to jutro przyjechać, czyli dzisiaj, i poprawić swój wynik. Złowiłem tutaj z dwadzieścia trzydzieści małych rybek z kolegą. On podobny miał wynik i do tego był właśnie ten kapitalny okoń. Będę właśnie siedział dzisiaj w tym jednym miejscu za moimi plecami, koło o, tam mniej więcej. Dzisiaj będę łowić z kolegą Łukaszem, on może z trzy godzinki, jest yy, koło jedenastej. Nie zrywałem się z rana, tym bardziej, że przymrozek dzisiaj, więc jest minus dwa. Nie było się co spieszyć. I co mogę wam powiedzieć? Dzisiaj trochę inna taktyka, ale też wam opowiem, jak yy, dojdę do przerębla. Lód ma około dziesięć centymetrów. Na pewno to troszkę jeszcze zmroziło, bo wczoraj to było wszystko tutaj takie delikatnie rozmrożone, raczej ta górna warstwa, nie? Bo to śnieg się stopił i tak dalej. Więc trzymajcie kciuki, oby wynik był lepszy. A ktoś mi kiedyś napisał, bardzo lubię, jak nagrywasz odcinek po odcinku z tego samego miejsca i jakby wyciągasz wnioski i próbujesz czegoś innego i dobrać się ponownie do tych ryb, spróbować czegoś innego, innej taktyki. Nie będzie blaszki, od razu mówię, znowu będzie mormyszka, ale nieco inne będzie nęcenie. Przy mormyszce w ogóle przy okoniach czasami w ogóle nikt nie nęci. Jest wszystko spoko i dajmy na to znajdą tą górkę i je łowią. Ja będę dzisiaj nęcić, ale skupię się bardziej tylko na jednym obszarze. No też nie będę latać po całym stawie, bo wydaje mi się, że nie ma takiej większej potrzeby, ponieważ czy tu, czy tu, czy tu, czy tu, czy tu, ryby były bardzo, można powiedzieć, podobne. Z jednej dziury, dajmy na to trzy jazgarze, z drugiej dziury cztery płotki, yy, krąpik i tak dalej, i tak dalej. Trzymajcie kciuki. I co? Trochę jestem tak w cieniu, ale tam, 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 gdzie będziemy właśnie siedzieć, będziemy siedzieć w słoneczku. Pozdrawiam was serdecznie.
Nie, no spokojnie.
<laughs> Dojechał Łukasz. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, jest pierwsza ryba.
Jest pierwsza ryba. Zobaczcie, jak Łukasz się spakował, bo ja mam wszystko. Mówię, po prostu przyjedź. Ja mam wszystko i znając życie, to jest tak, że ten, kto przyjeżdża, tak można powiedzieć, może nie na Janusza, ale wiecie, o co chodzi, łowi najwięcej ryb. A Łukasz dobrze łowi, więc sobie na pewno poradzi.
Zaraz ogarniemy.
Zmierzę, ile jest centymetrów lodu. Zawsze się martwię, żeby mi telefon nie wpadł.
One brały z dna?
Tak, z dna około dziesięciu, dziewięciu. A czasami lubiły i z opadu. Tutaj wczoraj pojawił się jeden okoń. Były y, dwa urwane, można powiedzieć. Zeszły po prostu koledzy z bałałajki. I tutaj też był jakiś, nie? Więc zobaczymy, zobaczymy. Tutaj jest bajzel, można powiedzieć, cały. Jakieś tam orzechy do jedzenia. Tu mam, słuchajcie, ziemię z gliną. I będę chciał dzisiaj czerwonymi robakami sobie później tutaj przynęcić, można powiedzieć. A nawet wziąłem dendrobenę, żeby pociąć dendrobenę, ale na razie nie... Na razie nic nie robimy przy dziurach, bo może akurat duża ryba będzie stała jakimś przypadkiem.
I tak to się przedstawia. A tu później tylko ziemia, glina i czerwony robak, żeby może znęcić. Damy sobie na razie z dwadzieścia minut, pół godzinki bez. I co? I zaczynamy. Łukasz na ochotki, tak?
Tak, tak, ochotka.
Na ochotkę.
Ryba już była.
Ja zacznę od dwóch czerwonych pinek. Jest fajnie, słuchajcie, bo jest minus dwa tak naprawdę, w słoneczku wydaje mi się, że jest nawet, nie wiem, zero na, na plusie, nie?
Jak jechałem, to było, to było zero w ogóle, nie?
Było zero?
No. A na pewno jest na plusie teraz. W słońcu na pewno, nie?
No, lód ma około dziewięć centymetrów. Więc jeszcze takie można być akceptowalne. Ja łowię na mormyszkę, zresztą Łukasz tak samo. Z Łukaszem byłem ostatnio, czy ostatnio, to gdzie to było? Jakieś lato, nie? Byliśmy na,
No to już bardziej, no tak końcówka lata chyba, nie?
na leszczach i kleniach, nie? Czy kle...
Nie no, na Federa byliśmy, pamiętasz, tam na tym.
Na Federa, na, na kanale byliśmy. Dobra, zrezygnuję z, z pinki fluo, bo niechcący ją zamontowałem i dam dwie, dwie czerwone takie pinki krwiste. Nie spodziewam się tu dzisiaj, powiem wam szczerze mówiąc, szału na zasadzie, że tu będzie brać okoń za okoniem. Bardziej to będzie wyczekana ryba, jeżeli będzie taki okoń. Albo... No korciło mnie, żeby tu przyjechać po raz drugi, bo nie mogłem spać, że tego okonia urwałem przy przerębli. No ale najważniejsze, że widziałem, tylko jak go, wiesz, holowałem, to miałem w głowie, tylko żeby zobaczyć, tylko żeby zobaczyć, nie?
Nie no, no to ładnie się tam pokazał w tym przeręblu.
No. O Jezu, mi się też tu żyłka się po prostu poskręcała, będę musiał oderwać kawałek i w domu i to zrobić jak należy. Jedyne co, to bym się bardziej prostował na tym wędkowaniu, bo człowiek taki zgięty, a potem plecy bolą.
No.
Ale strzał od razu na dwie pinki był.
Tak?
No, ale to są takie strzały nie do zacięcia, nie?
No widzisz, a ja no ten nic na razie. Może te jazgary biorą.
To jest gar, no.
Masz?
Nie. Wiesz, jakby wziął duży okoń, albo tak jak ja teraz, wiesz, złowiłem na cegielni te liny, to to były takie strzały, że to od razu nawet nie było tematu, nie?
No, ogólnie wędkarstwo podlodowe jest fajne, bo możesz sobie łowić tam, gdzie, wiesz, yy, nie dojdziesz, nie, nie dorzucisz czasem, nie?
Jest. Nie wiem, czy nie jazgarz. Nie, co to jest? Ty, kiełb! Kiełb ja jeszcze tu nie złowiłem.
Kiełbik, o widzisz.
Kiełbik.
Zobaczcie. Patryk, czy ty wiedziałeś, że na swoim stawie masz kiełbie? No. Może zanęci tam tą dziurę, od niej odszedłeś, czy później?
Nie, jeszcze za chwilę.
Dobra. Czasami chyba jak idzie się pod lód właśnie, to jak latasz za okoniem, to w ogóle nie nęcą, nie?
Nie, w ogóle się nie nęci. Tylko wtedy więcej dziury robisz, nie?
No. Jest. A mówię, nie chcę sypać tutaj Jokersem, wiesz, bo Jokers jest taki, że... O. Widzisz takiego.
Mm.
Jokers jest taki że tutaj, że mm, strasznie te jazgarze wpadały, wiesz? No chociaż okoń też powinien lubić, dlatego chcia-, chciałem dzisiaj dendrobeną i czerwonym robakiem tak grubiej trochę podnęcić, nie? Miałem wczoraj uderzenia w czerwonego robaka, bo właśnie spuściłem jedną wędkę na ten. Nie.
No ja właśnie będę chyba to czerwonego próbował.
Jak chcesz, to można zawsze też rozłożyć drugą wędkę i ona jest zrobiona na śrucinkach, nie? Znaczy jest jedna śrucina i po prostu haczyk z, wiesz, osiemnastka na zero jedenaście i tyle, nie? Tak jakbyś trochę z gruntu łowił, nie?
No, no, no.
Jak właśnie zauważyłem ostatnio, że tutaj, wiesz, trochę mieliśmy tej zanęty, tu coś tam. I powiem ci, przyszedł gościu na cegielnię, siadł, mówi, przepraszam, mogę tutaj połowić? Wiesz, w mojej jakby dziurze, nie? Którą zrobiłem. Ja mówię, spoko, nie ma kłopotu, nie? Ty tak sypnął z ręki <laughs> białymi robakami w tą przeręblę, założył białego robaka na, wiesz, na, na haczyk, piętnaście minut lina złapał.
No. Spróbujemy pinkę w takim razie. Może one tu są przyzwyczajone do tej pinki, jak tu zawody non stop czy coś.
Znaczy na co dzień tu nie ma zawodów, bo tu tylko karpiarze siadają, ale Patryk robi tam tak z dwa razy chyba w roku takie zawody tutaj dla znajomych, można powiedzieć. No widzisz, a teraz jazgarz, czyli kiełb, jaz, ten krąpik i jazgarz, no.
Trzy różne ryby. No. No ale co, drapieżnik też jest poza okoniem.
Są tu kapitalne szczupaki. Naprawdę. Zresztą mieliśmy tak, że jak łapaliśmy tu w styczniu chyba trzy lata temu, to Patryk wyholował chyba dwa, łowiąc na metodę. Po prostu leszczyki do siebie holował, nie? Na metodę i uderzały w leszczyki, a ja miałem, ja miałem jednego, ale wypiął mi się przy brzegu. U, y, ciągnąc płotkę, nie? Więc tych szczupaków jest to naprawdę. I tu są takie osiemdziesiątki, są metrówki. Bardzo bogaty zbiornik pod względem ryb, nie? Niby są tu też duże leszcze, takie dwukilówki, ale wydaje mi się, że jest tyle, tak, tak dużo drobnicy, że wiesz, że ciężko go złowić, nie? Podobno bolenie są tu wielkie.
Na grubo, nie?
Tak sobie ładnie wszystko powiązać. Wiesz co, po takich chyba trzech łowieniach trzeba po prostu chyba te właśnie trzy metry żyłki obciąć, nie? I po prostu...
No ona się skręca, nie? Tu w lodzie. Co masz brania?
Cały czas są brania, no.
Dobra dziura. A na stopie czy na tym masz?
No zaraz ci pokażę, to podejdziesz i ci pokażę, jak ja łowię. No, a teraz płotka. <laughs> Kolejny, no to teraz poproszę o konia, skoro są cztery różne gatunki. Tam są też, jeszcze jest in, wędka z inną mormyszką, jak masz ochotę, nie? Mam taką złotą, nie? Ale to nie ma chyba jakiejś większej różnicy.
Chyba nie.
Albo spróbuj tych rubinowych pinek, może będą bardziej... Czasami też jest takie, że ci ochotkę wys wyssania.
Ja dałem pinki właśnie teraz.
O. Ja robię tak samo jak ty. Spuszczam do dołu, tylko częściej spuszczam do dołu, nie? Maksymalnie dziesięć centymetrów do góry i tak w kółko. O kurde. Ale poszło, co? To jest zawsze taki strach, a on się podobno chyba umacnia wtedy.
No, się roztegowuje, no.
Ale między nogami poszło. Kiedyś to mi normalnie szrama między nogami, to myślałem, że się <laughs> zesram w gacie. Tak znienacka.
Oho, jaki leszczyk.
Wow! Ty piękny! To takiego dużego nie mieliśmy. O ty skubańcu. Ale są tu takie, bo ja tu takie łapałem na Federa, nie? Na zawodach. I bez nęcenia, co?
No.
Jak będziesz chciał rękawiczki takie inne trochę, to ci mogę dać, nie? Takie z, z neoprenów, nie?
Spoko, spoko. Ja mam jeszcze jedne, wiesz?
Bo te zaraz ci wilgoć złapią, nie?
No wiem, ale mam jeszcze jedne, wiesz?
To takiego, takiego leszczyka wczoraj nie mieliśmy. Mrowałeś z haczykiem?
To.
Eee, to mam albo mormyszka, albo jest, albo jest możesz sobie wędkę wziąć nową.
Masz mormyszka? Czy wziąć inny? O, to dziwne, bo normalnie go odczepiłem. Może już było coś z nim wyrobione.
Nie, świeże mormyszki są, wiesz? No jednej jest...
Co, wystraszyłeś się?
No.
Strach, nie?
Ale poszło, co?
Popływamy jak coś. Nic przyjemnego. Raz się umacnia, raz ci strzeli pod nogami. No wydaje się. Ale mierzyłeś go, tak?
dziewięć i pół, no.
Muszę cię gonić, bo ty cztery ryby.
No ale ty jaką wagowo i tak byś mnie już rozwalił.
No,
No teraz z opadu na przykład wzięło, nie? Czasem jest tak, że z opadu właśnie, o Jezu, jazgarz. No bo jeszcze z pięć minut, jak się nic nie wydarzy, to przynęcę, wiesz?
no dobra.
Znaczy jak chcesz, to tobie nie muszę, nie? Że nie, nie chcesz, nie? To wiesz. Nie ma przynakazu.
No spróbujemy, ty będziesz nęcił, ja nie. I
Fajny pomysł, że jedna osoba nęci, druga nie, przykładowo, nie?
zobaczymy, gdzie będą efekty.
Wczoraj wszystkie dziury były nęcone. Te pinki szybsze w zakładaniu, nie?
Ta. Co to jest? Co to jest?
Nie zgasz?
Jazgarek. A branie takie delikatne.
Na barkach na dwójce ziomek dzisiaj też siedzi. Siedział w sobotę czy w piątek, to cztery leszcze wyciągnął. Dwa, dwa spiął, no jednego pod, pod sześćdziesiąt pięć przy przerębli spuścił, a tak to miał takie półtora dwukilówki te leszcze na spławik.
Ale leszcze.
Bo tylko, że nęcił sobie trzy dni tam, nie?
No to wiadomo, nie inaczej.
Wiesz co, akurat tą mormyszkę, co miałeś, już to leżało w pudełku x lat, więc może ten haczyk już po prostu z racji.
No, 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 on coś musiał.
Czy w ogóle wiązanie mormyszki uważam, że jest masakra. Ja już i wzroku nie mam tak dobrego, wiesz?
No, byśmy nie musieli wiązać.
Ale wczoraj, dobra, przynęcę sobie. Ale wczoraj, proszę ja ciebie, ani razu yy, tak lód nie strzelił. Tak jak dzisiaj, no.
Tak?
Wczoraj ani razu. A dzisiaj przymroziło prze w nocy, to na pewno było na minusie w, i w nocy. Na bank.
Oho, następne.
No ty dziadu jeden. Damy je do kubka. Kurde, sitko powinienem wziąć. Kurde. Niech ten lód nie strzela, bo się denerwuje. No. Tak z ciekawości chciałem zobaczyć, czy to w ogóle wiesz. Czy to coś zmieni, wiesz o co chodzi?
Wczoraj nie kryłeś?
Nie.
No, zmieni, więcej jazgarów ci przypłynie.
No może być, że więcej jest garów. No coś takiego. Tamtej nie nęcę, nie? Tamtej drugiej.
Nie.
Dobra.
Znaczy jak chcesz, to nęć, nie? Ale najpierw może jedną spróbuj, nie?
Nie, dobra, masz rację. Jak tu robiłem zanętę, to widziałem, że ta szczytówka <laughs> kiwok mi cały czas drga, jakby tam coś próbowało to przejąć. No i tak to właśnie widzicie, że są jazgarze, płoteczki, leszczyki. Pytanie tylko, co tu trzeba zrobić, żeby, kurczę, tego okonia przechytrzyć. Widziałem jeszcze jakiś filmik, to też błyska jest dobra, nie?
Tak, ja na błyskę łowiłem.
No. Na pewno taka, wiesz, bardziej selektywna, nie?
Tak.
Przejdziesz dziesięć minut, nic nie bierze, idziesz dalej, tak w kółko. No i szczupak to może też wziąć, tak? Na błystkę. Zaraz pewnie będzie z pół godziny przestoju po tych, po tej kuli, bo tam się, wiesz, zacznie to buzować.
No może od razu wejdą, wiesz?
Właśnie dzisiaj tak chciałem się bardziej skupić, wiesz, na jednej dziurze, żeby znęcić i zobaczyć po prostu. Mówię, no wczoraj naprawdę pięć sześć godzin to obłaziliśmy wszystko dookoła i może po prostu ich albo nie zlok...
A co, chodziliście tu wszędzie, tak?
No, tu nęciliśmy tam, tu, tu byliśmy. No jedynie tam nie łaziliśmy w tamtą stronę, bo tam już nie wiem, jaki jest lód, nie? Czy jest gruby, czy cieńszy. Może i tak być, że te okonie stoją po prostu z tamtej strony akwenu, nie? Ale skoro ja miałem wczoraj jednego, a miał, wiesz, miał trzy, trzy miał, no dwa spuścił, jednego wyciągnął.
Dwa. Trzy miał, tak?
No już mówię takie trzydzieści plus. Dwóch nie był w stanie utrzymać.
Bo na bałałajkę, nie? O ty dziadu. O ty dziadu. No może nie, może nie trzydziestak, ale jest piękny, nie? I bez nęcenia. Widzisz, twoja szkoła.
Moja szkoła.
Pięknie.
Proszę bardzo. Coś tam się zaczepiło.
Kurde, już mam nerwówkę jak wczoraj. I tak teraz nie wiesz, jak ten hamulec wyregulować, nie?
Dawaj, ciągnij się przy...
Czy dokręci ten hamulec, Grzesiu?
Nie kręć.
Co?
Wyciąg ryba, a nie. Przytykasz mi.
Później doradzisz i będzie, wiesz, na ciebie.
Nie, tylko nie. Może być szczupak też, nie?
Pracuj jak Jacek ręką tak do góry i na dół podwijaj sobie, nie? Do góry. O. I do góry. O. To już czujesz tą rybę, nie?
To chyba nie jest jakaś... Mhm.
O. Patrz jak ładnie idzie.
Jakie skupienie.
No kurde, obsrany jestem jak nie wiem.
Czy może dam zbliżenie?
O, ale ładny, patrz.
No, ładny okoń.
O kurde, w dziurze się.
Nie, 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 do, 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 na długo, no. Poczekaj, poczekaj, nie łap za ręką. Że tej.
O ja.
Tak jest!
No.
Po to przyjechałem!
Jest, piękny.
Zbita trzydziestka, nie?
Nie, no więcej, więcej.
Lepiej.
Kurde, rebele! Pokaż tą ochotkę, czy tego. Wpięty pięknie! Odkułem się za wczoraj. Ale wypiął się, po jaka gęba.
No, ile ma żarcia w środku.
No, mierzymy. Chodź od razu zmierzymy.
Dobrze, mogę cię nagrać. Dawaj. Widzisz, mówiłem ci, że ci zanęciłem.
Ale co zanęciłem lepszym. trzydzieści trzy.
No, trzydzieści trzy. No to tamten mój dwadzieścia pięć musiał mieć.
Weź kucnij, będzie większa ryba.
No i jest.
Tylko przyjechałem i od razu jakie oko, nie?
trzydzieści trzy.
Oh yeah.
Jest płyciej trochę.
Zobaczcie, jaki kaban. Tu mi Łukasz wypuścił swojego i wziął ten duży, <laughs> więc ja wypuszczę też swojego w swojej dziurze i może weźmie jeszcze większy. A Grzesiu tutaj wirtuoz wiertła dookoła przy trzcinach.
Zazdraszczam okonia.
Na blaszkę będziesz próbować? Dobra. Już mogę jechać do domu, jestem spełniony i szczęśliwy. Ale na cegielni.
Byłem przedwczoraj zobaczyć tam.
Teraz płoteczka u Łukasza. Tam Grzesiu też trochę drobnicy podławiał na bałałajkę. A ja jestem wierny tutaj. Przynęciłem drugą kulką jakiś czas temu. Jak ochotkę zakładamy, to są non stop drobnica, nie? Takie jazgarze. Po to tu przyjechałem i, i po prostu już mam teraz tak, że mogę już nie łowić, wiecie o co chodzi, ale może się jeszcze coś uda. A Łukasz ma nowy gatunek. Już chyba siódmy od wczoraj. Jest to gatunek bardzo pożądany przez wszystkich wędkarzy. <laughs> O. Sumik karłowaty. Dobra, dociąłem dendrobenki jeszcze. Zrobię jedną kulę. Pójdę trochę do innych dziur, popatrzę. A potem tu wrócę. Może jeszcze się coś wydarzy. Jeszcze jest dwie, do piętnastej trzydzieści chciałem posiedzieć, to jeszcze mam dwie godziny, można powiedzieć.
No, nie jest jakiś gigant, ale...
No ale już coś takiego w miarę przyzwoitego. Ładne. Nie ogromny, nie ogromny, ale wiesz.
Tamten chyba, nie?
Ale piękny, proszę.
Taki jak tamten.
Ale jest.
No, to wagowo miałbym chyba lepiej.
No, na pewno. Czy ja bym sobie dostał nagrodę za Big Fisha, a ty byś dostał nagrodę za wagę. Może tak być?
Może być.
Z dziesięć metrów obok spróbujemy. Na dwie pinki, bo nie chcę na ochotkę, mówię, zakładać, bo cały czas te jazgarze walczą przy tej ochotce. Ty miałeś trzy leszczyki, Łukasz, tak?
Trzy leszczyki, no.
Trzy leszczyki, no. I co, tego konia teraz też na dwie pinki?
Na dwie pinki, no. Ustawieniem tego czy coś.
Jest. Też nie najgorsza.
Co, rybka masz?
Płoteczka po prostu.
No.
Tak miałem rozkręcone, wiesz, bo wcześniej musiałem żyłkę poprawić i nie wyregulowałem hamulca. No wczoraj było więcej tych płotek. Płotki fajnie, bo one takie agresywne są bardzo. Fajnie agresywne brania robią.
Tak, takie wiesz, ciach.
Zdecydowane. Ktoś kiedyś powiedział, że płotki biorą bardzo delikatnie. Ja chyba nigdy nie widziałem płoci, która bierze bardzo delikatnie. Patrz, od razu drugie spuszczenie. No ale jazgarz.
No ale coś się tam dzieje w tej twojej dziurce. U mnie na razie cisza.
Ty, znowu spuściłem tylko. Słuchajcie, ja maksymalnie godzinkę. Łukasz już się zbiera. I co, Łukasz? Przegoniłeś mnie wagowo, można powiedzieć, byśmy się zważyli. To było, byłoby więcej i bez nęcenia.
Byłoby.
I bez nęcenia, prawda?
No widzisz, i teraz sobie strategię dobrą na te ryby, nie?
No.
Nie jest to łatwe.
Nakupujesz jokersów, ochotek, zainwestujesz w dendrobenę i nie masz takiej pewności, że wtedy nałowisz więcej tych ryb. Wiadomo, to było wczoraj nęcone. Tutaj też było, bo Michał jeszcze dojechał. Też to było wczoraj nęcone. Ale no od rana tak naprawdę i tu, i tu były ryby. Ciekawy jestem, jakby łowić, że tu nie było nęcone i tu nie było nęcone. Wtedy można by tak fajnie się ścigać, nie? Już może wtedy bardziej to ja zgarzę, nie?
Ja zgarki biorę. Może gdzieś jeszcze byśmy tam zrobili dziurę. Idziemy tam zobaczyć? Jeszcze z piętnaście minut na dwie dziurki.
No. Ale jak wybawiłeś się?
Ta, dobra zabawa. Polecam. Ci, co nie nigdy nie łowili, to z kimś przede wszystkim niech idą.
No. No samemu to trochę strach. Ja się tu przestraszyłem lekko, że będę dzisiaj tu sam. On Michał do mnie dojechał i Michał trochę więcej waży ode mnie, to on powinien pierwszy wpaść. <laughs> No dobra, Łukasz, to bardzo ci dziękuję za dzisiaj. Chyba że coś się jeszcze wydarzy, to dokręcimy, nie?
Dokręcimy zaraz. Miejmy nadzieję, że będzie co dokręcać.
No jeszcze mnie wtedy rozwal Big Fishem.
No słuchaj, robię wszystko, co w mojej mocy.
No, bardzo dziękuję. Do widzenia.
No, trzymajcie się, hej.
Jest rybka, jazgarza masz, brawo. <laughs> Zawsze coś, no dzisiaj złowiłeś przynajmniej sobie. Moi drodzy, ja wam serdecznie dziękuję za dzisiaj. Było bardzo miło, bardzo przyjemnie. Cel zrealizowany. Okoń złowiony, ten co chyba nawet ten, co wczoraj mi się spiął. Więc jestem mega, mega szczęśliwy. Takie moje błędy, które bym zniwelował na przyszłość, chciałbym zniwelować. Pisaliście mi w komentarzu na fejsie i oczywiście macie rację. Wypowiadali się ludzie, którzy mają o wiele większe pojęcie o tym niż ja.
U mnie są.
Jak ciągniemy większą rybę i wychodzi nam żyłka z kołowrotka, to wtedy kręcimy kołowrotkiem też, to nam się po prostu skręca ta żyłka.
Jedzie pociąg z daleka.
Trzeba tą rybkę po prostu pompować. Muszę się tego no, nauczyć, tak? Jak wszystkiego. Federa też się uczyłem. I rzeczywiście tą żyłkę dzisiaj miałem dosyć mocno poskręcaną.
Ale mocniej ciągnie niż tamten wtedy.
Po prostu te ostatnie sześć metrów linki, żyłki obetnę. No tutaj łowiłem na półtora, dwóch metrach. To jeszcze, to jeszcze luz, nie? Można powiedzieć. Wiecie, o co chodzi? Ale ostatnio łowiłem na prężycach na sześciu metrach, więc z sześć metrów trzeba obciąć. Tak naprawdę, no i nie robić tego błędu. Bardziej pompować tą rybę, tak jak widzieliście przy tym dużym okoniu, jak mi później Grzesiu podpowiedział, że weź ty tą rybę pompuj bardziej.
Linek, ale ładniejszy. Ale one walczą. Ale one walczą.
No i rzeczywiście to było o wiele, wiele lepsze. No i ta wędka się bardzo fajnie też wyginała, fajnie pracowała i udało się tego okonia wyholować.
O! Taki. Ale ładny.
Był bardzo fajnie wpięty, a nie tak jak wtedy tego lina, co tam złowiłem kilka dni temu.
Ale śliczny.
I też było tak, że tego lina ciągnąłem, kręciłem kołowrotkiem i on mi cały czas jechał. Kręciłem, jechał, kręciłem, jechał i potem rzeczywiście ta żyłka no jak kupa, więc bez sensu. Ale mówię, to są rzeczy, których po prostu trzeba się nauczyć i wytrenować sobie, nie? Zastanawiałem się też tutaj, jakby działał na przykład wsteczny bieg, czy by się dało radę na przykład, ale wydaje mi się, że chyba jednak byłoby to ciężko, ciężkie na podlodówce. Są to kołowrotki małe, są szybkie tutaj te wszystkie takie... Nie wiem, ciekawy jestem, czy ktoś łowi w Polsce na wstecznym biegu na, na wędce z kołowrotkiem. No widzicie, jakiego mam patrona wspaniałego?
Ha, ha, ha.
Gratuluję ci, Michał.
Pierwszy okoń spod lodu.
Pierwszy okoniarz. Kiwok spadł z wrażenia. Ale ciężko wyholować tak od razu, nauczyć się tego holu, nie? Jak ktoś nigdy nie łowił, nie?
Tak, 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 bo teraz zaczęliśmy robić, właśnie zacząłem robić to samo, co tak jak Marcina poprawiali, tak ja zacząłem pompować i dopiero klasycznie zwijać, a nie, a nie go cały czas.
No. No, udało się. Brawo, Michał. Super. Chyba zadowolony, co?
No jak najbardziej.
No. Na pinki czy ochotka?
Pięknie. Na pinki.
No i super.
Dwie pinki czerwone.
Brawo.
A.
A możemy do innej dziury, żeby choć to do tej wypuścimy, żeby to podobno odprowadza stado. A do tej może być.
Dziękuję.
Trz. <laughs> Widzicie, jak uczeń przerósł mistrza? <laughs> O, dobrze, dobrze, dobrze. To widzisz, wnioski wyciągnięte.
Skupienie.
Nie, pełen luzik. Puścił.
Tak? A. Puścił?
Puścił, puścił.
Ajajaj, szkoda. Ale fajny był. Dojechał Patryk, właściciel, któremu już bardzo serdecznie podziękowałem za to, że mogłem sobie tutaj dwa dni połowić. No i co? I zapraszamy na łowisko karpiowe. Terminy jeszcze są, Patryk? Terminy są. No to link poniżej w, w opisie, jak coś do łowiska. I w kontakcie jesteśmy. Trzymajcie się, do zobaczenia. I po rybkach obiadek. Michał zamawia i jemy.